Nie muszę za dużo strzelać, żeby... Czekaj, szkielet jeździec, co? Ej, mam bossa jakiegoś? Cześć, z tej strony Wafel, witam was znowu w Minecraft Dungeons. I gdzie dzisiaj idziemy? Może tu na bagna? Tutaj jest... Może gdzieś, gdzie jest dużo rzeczy do odblokowania. Tu jest dosyć dużo. To chodźmy tutaj. Tu jest najwięcej nowych rzeczy. Może jakiś trudniejszy poziom? Zalecana moc 10. Czekaj, tu jest 4, tu jest 10. Wiecie co? Lecimy na hardcore. Lecimy na poziom trudności, który jest dwa razy wyższy od mojego. Znaczy zalecany. Dwa razy wyższy od mojego. Kaktusowy kanion.
The Arch-Illager seeks to summon armies of the undead using a power that rests deep within an ancient and forgotten desert temple.
Arcyzłośniak zamierza przyzwać armię nieumarłych dzięki mocy ukrytej głęboko w starożytnej i zapomnianej pustynnej świątyni. Niedobrze. Jednak już samo odnalezienie świątyni stanowi wyzwanie.
Finding the temple, however, is an adventure in its own right, for the entrance lies hidden somewhere in this canyon, a sprawling maze of malevolent mobs and lost secrets.
Bowiem wejście ukryte jest gdzieś w tym kanionie. Rozległym labiryncie pełnym groźnych mobów i zapomnianych tajemnic. Okej. Zasil magiczną latarnię. Tą? Żeby po prostu tak aktywować? Ej, fajne! Czekaj, jeszcze zobaczę, czy tutaj coś jest. Tutaj w naszym miejscu startowym. Bo to jest dobre miejsce na ukrycie sekretów. Nie, najwidoczniej nic tu nie ma. Dobra, to lecimy dalej. Słyszę małe zombiaki. O nie! Nie, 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 wypad, wypad, wypad. Czekaj, czemu takie kamienne coś jest? Co się dzieje? Ty dziadu! To on to robi! On robi takie mury! Jeszcze creeper mi wybuchł, świetnie. No nie będzie tu łatwo. Ja to będę trochę wycinał, bo będę szukał różnych sekretów i tak dalej. Nie chcę was zamęczać tym, jak po prostu sobie biegam w każdy zaułek. Co to jest? A, to wybucha tak o, po prostu. Ktoś to przywołuje? Czy jak? Czekaj, czekaj, czekaj. Wezmę sobie niewidkę. O Jezu, ale ich tu dużo! Niedobrze. Czyli są małe zombiaki, są kusznicy teraz. Są typki, które tworzą tarcze takie dziwne. Są typki, które tworzą takie dziadostwa, które wybuchają po chwili same. Weź, gdzie on jest? Wywalaj zombie stąd. Może gdzieś tu obok? Czekaj, czekaj, czekaj. Bo gdzieś to słyszę. Jest tu dziad. Weź mnie nie blokuj. Skubaniec jeden. Aha, ten, który robi te wybuchające i ten, który robi tarczę, to jest jeden i ten sam. Dobra. Coś czuję, że mogę tutaj umrzeć. W jakimś trudniejszym momencie. Weź tak, o, fajerwerkiem masz.
Mogę tutaj umrzeć po raz pierwszy. Ciekawe, co się dzieje po śmierci. Pewnie nic, po prostu tracę cały poziom. Bo te poziomy trochę długo trwają, więc jednak taka strata poziomu to jest wystarczająca kara za śmierć. Tak mi się wydaje. Level up. Dobra, siódmy poziom. Czy ulepszamy coś? Aha, nawet nas nie stać. Nie stać nas nawet na ulepszenia. Kurde, naucz się mówić. Naucz się mówić. Nie stać nas na ulepszenia w ogóle. No weź tam TNT walnij czy coś, ale to jest w wodzie i nie wybuchnie. Wybuchnie. Dobra, to dobrze. Weź tego. Jezu, na 3 strzały gościu jest. Creeper, nie, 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 nie! Leczonku! O shit. Źle, niedobrze, niedobrze. No strzel. Ha, ale nie we mnie, typie. Gdzieś tam obok se strzel. To jeszcze był jakiś pancerny. No, zabij te creepery! Jezus Maria, czy ja mam teraz... Czy tu jest jakaś mechanika jak sudden death? Coś takiego, że jeżeli oberwę jakoś mocno, to mnie zmniejsza mi HP do jednego, jakby tak, do takiego bardzo małego, takie absolutum, że umieram na hita? Wiecie, bo może być coś takiego, że po prostu ochrona przed tym, że masz takie sobie, takie całe HP, powiedzmy, co nie? Coś cię zaatakuje mocnego i giniesz od razu. Sudden death tak zwane. I w tym momencie robisz coś takiego, że spada ci HP do 1, jesteś na hita, ale daje ci ochronę. Masz chwilę, żeby się wycofać i nie oberwać jeszcze raz. Mam nadzieję, że taka mechanika jest. I właśnie prawdopodobnie to mnie teraz ocaliło. Dobra. Wracamy. A tu jakaś zbrojka ciekawa jest. Jaskiniowa zbroja. Okej, odsunę się troszkę. O, otrzymujesz nietoperza jako swojego zwierzaka. Wezmę to. Ej, mam świeczkę na łbie. Ej, kozak, czekaj, jakie to są upgrade'y? Odbicie? Szansa na odbicie pocisków. Furia albo szybko nogi. Chyba chcę szybko nogi, tak mi się wydaje. To może być dobre w miarę. A te buty? One mogą być lepsze, tak mi się wydaje. Czekaj, co ja zrobiłem? A, nie, dobra, zły... Nie tak, nie tak, nie o to mi chodziło. Tak. Kuźwde, co się dzieje? Weź to tu, to tu. Co ty zrobiłeś? To tu. To tu. A to tu. Brawo.
Czekaj, ej, o nie! Ale się wpakowałem źle, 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 nie, nie, nie można tu iść. Znaczy można, trzeba tam przejść, ale... Czekaj, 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 bo ja obrywam, mocno, mocno obrywam. Weźmy cienisty wywar, tak. Tego zdejmijmy, tego załatwmy tu. Weźmy, zróbmy coś takiego, o, weź, przyciągnij, o. Masz kilofem, dziadu. Czekaj, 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 czekaj. To i bum. Nie tak, nie tak, nie. Kuźwa, umarłem. Ty, ty. Co jest? Pozostała liczba żyć 2. Dobra, będę żył. Ej, umarłem. Po raz pierwszy. Te creepery są powalone. Ej, mam kuszę. Czekaj, mam kuszę. Co? A, tu jest TNT, dobra, nieważne. Po co mi fajerwerek, skoro jest TNT? Ich tak wszystkich rozwali. Kusza. Obrażenia duże, szybkość mniejsza. Ale tak się chyba wezmę. To sobie rozłożę, żeby mieć punkt. Premia do odpychania. Po oddaniu strzału istnieje szansa na natychmiastowe zatrzymanie strzały. Chyba nie. Zwiększa twoją szybkość ataku. To się przyda, bo jednak ta kusza jest wolniejsza. Okej. Jakby spoko chyba, tak mi się wydaje. Weź tego przyciągnij. Czemu to nie trafiło? Okej. Ciężka kusza. To pewnie będzie... O Boże, jakie obrażenia! Ale to ma inne strzały. Szybsze pociski, potężne... Czekaj, nie. Czy to ma inną amunicję? Czemu to jest jakby amunicja liczona? Czy to zużywa jakąś dużą liczbę amunicji? Nie, to ma inną amunicję. Ale to może zadawać masakryczne obrażenia, słuchajcie. To może być potężne. Ja myślę, że to zatrzymamy sobie. Pewnie to z amunicją po prostu mi robi tak, że mi odnawia mniej amunicji. I tyle. Po prostu mi mniej amunicji odwa... Ty, tak się nie bawimy, okej? Nie bawimy się tak. Dostaniesz zaraz ciężką kuszą, to się... Ej, to ich zdejmuje na hita. Oni mocni byli chyba, nie? Ej, to jest dobre, to jest dobre. Uwielbiam to już. Okej, jest ostatnia skrzynia. Nie ma już ich więcej tutaj na mapie. Czekaj, zasil magiczne latarnie. Wszystkie? I prawdopodobnie nie będzie to łatwe, prawda? Nie, jakby... Nic się nie dzieje. Myślałem, że za każdym razem jak coś pociągnę, to wtedy pojawią się potworki i będą mnie tłuc, ale najwidoczniej nie. Myliłem się. A nasz nietoperz ich tłucze! A kura też? Kura chyba nie, bo kura to jednak kura. Co ona im zrobi? Zadziobie ich na śmierć?
To jest zapalone, to jeszcze tutaj inne weźmy wszystkie. Ej, właśnie go tłukłem. Tu nie wejdę? Nie, muszę naokoło. Dobrze, trzecia zapalona. I czwarta zapalona. I teraz tu powinna być gdzieś ostatnia, prawda? Gdzieś tam na górze. A, dobra. Ej, to ja się z nią tak właściwie minąłem. Praktycznie. Okej, jest ostatnia. Teraz znajdź świątynię. A gdzie jest ta świątynia? A no tak, trzeba ją znaleźć dopiero. Jeszcze się tu rozejrzę. Okej, czekaj, czekaj, czekaj. Ich jest tu dużo. Czekaj, czekaj, <laughs> czekaj, bo ja się... Za dużo ich tu. A ja oczywiście jeszcze... Co? Jaki duży zombie! Fajerwerka jeszcze niedostępna. Weź tego gościa załatw. Nie tego chciałem ogłuszyć, tego dużego chciałem. Leczonko, weź tego z kuszy. Tego też. Tego i tego. Dostałem jakiś łuk. Długi łuk. Na level 9. Dobra, zaraz zobaczę, co to jest. Ale chyba zostanę przy tej kuszy, tak mi się wydaje, bo jednak jest dobra. Okej. Moc znacznie mniejsza, znacznie szybszy i amunicji więcej. Chyba zostanę przy tej kuszy jednak, wiecie? Jakoś mi się tak podoba. Nie muszę za dużo strzelać, żeby... Czekaj, szkielet jeździec, co? Ej, mam bossa jakiegoś? Jest coś bossowatego. Jakaś zasadzka szkieletowa. Ej, wygrałem. Ej, obrywam, obrywam. Nie, please don't. Ej, czemu to mi bierze, jakby... Czemu czasami mi bierze wędkę do tyłu, rzuca? Nie rozumiem, czemu to nie może rzucać normalnie? Teraz rzuciło dobrze. Ale czasami rzuca jakoś głupio. Weź tych, o. Świnka! Czy świnka jest sekretem? Czy świnka jest sekretem? Nie, świnka nie jest sekretem. Ciężka kusza. Ale ja mam na wyższym poziomie, znacznie wyższym. Dobra, weź tak, tego zdejmiemy. Ale duży krzak. Ty, tu palmy są! O kurde! Co? Tu są palmy. Ja wolę tą kuszę zamiast szybkiego łuku jednak dlatego, że jakby mogę sobie strzelić raz, a potem uciekać. A nie, że strzelam 5 razy i dopiero wtedy ktoś umiera. To jest moim zdaniem lepsze. Okej, tu jest dużo przeciwników. Okej.
Tak, już ich nie ma. Jakby zniknęli. To miejsce wygląda, jakby tu mógł być boss. O fuck. Co to jest za kluczyk? Przetrwaj zasadzkę, co? Co? Ej, help! Pomocy, kurwa! Level up! Czekaj, o. Znajdź złoty klucz. Dla mnie on jest niebieski. Ej, wziąłem go! A, i teraz z jego pomocą muszę odblokować coś innego, co mi da niebieski... Ten złoty klucz. Złoty. Nie niebieski. Niebieski mam teraz. Ale czemu on ucieka? Ja muszę go pilnować, żeby on za mną łaził? Jezu, co za łeb. A, on chyba ucieka ode mnie, kiedy ja oberwę. Ej, tu trzeba wejść. A ja bym chyba chciał odkryć resztę mapy. Jeszcze? Aha, nie odkryję. Oni mogą mi go kraść, ej! Lamusy jedne, kurde. Daj mi ten klucz. Trzeba odblokować tu, trzeba ukraść klucz i dopiero mogę odblokować tam. Dobra, ale... Co on robi z tymi szkieletami? Weź tak, o. Co mi się tam pokazywało na górze? Nie przeczytałem w ogóle. Ej, łatwiutko. Akurat. To akurat było proste. Myślałem, że będzie jakoś trudniej. Okej, trzeba uruchomić dwie latarnie. I dalej, kiedy klikam guziki, to nic się nie dzieje. Wiedzie, wiedzie droga w świat. Okej, to jest nazwa misji, czy... Nie, nie, ja chciałem strzelić fajerwerką. Ale mi się pomyliły guziczki. Złoty klucz. I teraz jest zasadzka znowu. Weź. Weź, nie uciekaj, dobra. Lecimy do tych złotych drzwi. No dobrze. Mamy złoty klucz, znajdź świątynię. Świetnie. Ale najpierw ja chyba chciałbym im tam z fajerwerka walnąć. Albo wezmę, zrobię tak. I teraz fajerwerk. Tak, tu z kuszy. Elo, nie żyjecie. Może ich wszystkich po prostu z kuszy powybijam? Albo nie. Nie będzie zabawy.
Nie! Gdzie ja skoczyłem? Dobra. Przeżyłem. Przeżyłem. Ej, no, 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 czemu on go nie bił, tylko bił na boki? Kurde, co za łeb. Co za imbecyl. Dlaczego? Chyba nie ma sensu wam pokazywać każdej walki. Tak mi się wydaje. Nie wiem, bo niektóre są takie lepsze, są trudniejsze, a niektóre są takie... A takie o, po prostu, że sobie biegam i sobie ciupię i tak dalej. A te poziomy są dość długie. Ja nie chcę przedłużać tych odcinków zbędnie i dlatego po prostu większość tych walk będę tak naprawdę wycinał, bo widzicie, jak to wygląda. <laughs> Te prostsze walki. Po prostu sobie idę i ich ciupię bez problemu żadnego. Absolutnie. To wygląda jak przejście dokądś, I suppose. Nie wiem jeszcze dokąd, to się dowiem. I to chyba... Znowu zasadzka. Ty! Nie nudzi ci się to? Ej, jep. A! Hop. Jep. Zapomniałem, że miałem TNT i tak się zdziwiłem, czemu to nie strzeliło. Wszyscy? Nie! Kolejna fala! Shit! Nie mogłem się ruszyć. Okej. Mam ostatnie życie. Jeżeli teraz umrę, to będę zły. Będę bardzo zły. Co? Wy sobie jaja ze mnie robicie, prawda? Tak, najwidoczniej tak. Dobra, weź tam ich wszystkich wybij czy coś. Mój nietoperzu. Czy to już ostatnia fala? Nie, pewnie, że nie. Czemu by niby ostatnia fala miała być? Walcz dalej, typie, kurde. Ciebie tak. Ty tak. Cyk. Cyk. Weźmy te budki, tak. Nie! Nie, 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 nie o to mi chodziło. Pomyliłem znowu klawisze. Jeszcze mi się będą mylić przez kilka odcinków. Potem wyrobię sobie nawyk. Spokojnie, będzie git. Nauczę się grać jeszcze. Na razie dopiero zaczynam. Znalazłem świątynię.
Ah, you found the ancient desert temple.
Wygrałem! I suppose.
Who knows what truths and treasures await you inside?
Jaka wiedza i skarby się tam czekają? No nie wiem. Dowiem się, że jestem adoptowany. Tyle. 100% otwartych skrzyń. Okej.
I co to za skrzynka? Co? Róg wichrów? Gdy po lasach zwykłego świata rozlega się głos rogu stworzenia noc. A, czyli że to przez chwilę... Liczba odepchnie... Odpycha wrogów i spowalnia ich na krótki czas. Zarąbiste! Biorę to zamiast wędki. Zarąbiste! Świetne. Chcę to. I tyle. Który ja mam level? 8. Czy chciałbym coś nowego? Ty możesz mi dać losowe wyposażenie, czyli nie tylko bronię, prawda? Nóż dusz! Atak z odpychaniem. Mniejsza szybkość, odpycha i zbiera duszę? Co? Ej, jak to zbiera duszę? A, to bije coś takiego. Czyli będę miał więcej jakby czasu na uniki. Jak to zbiera duszę? Na czym polega jego zbieranie dusz? Nie wiem. Myślę, że dowiem się na tym odcinku, gdzie moglibyśmy później pójść.